Ogólnie mówimy, że wiemy, co to jest jacuzzi i myślimy, że każda wanna z hydromasażem to jest jacuzzi. No, to, co ja Państwu dzisiaj tu przedstawiam, jest to faktycznie oryginalna wanna jacuzzi. Jest to marka, która pracowała na swoje imię od wielu, wielu lat. Jest to produkt według mnie najwyższej jakości, sprawdzony nie tylko na naszym, ale przede wszystkim amerykańskim rynku, który jest bardzo wymagający. I fizjoterapeuta polecił nam tą wannę do relaksu dla sportowców, dla zwykłych ludzi, dla ludzi, którzy, nie wiem, ciężko pracują, a nie mają czasu na jakąś regenerację w ciągu dnia. Korzystam z wanny wtedy, kiedy mogę. Generalnie jest to kilka, kilkanaście razy w miesiącu. Oczywiście z wanny również korzystają wszyscy członkowie rodziny po całym dniu pracy, po całym dniu wysiłku i naprawdę jest to super rzecz, super komfort. Zachęcam do współpracy z firmą HERBEC, która jest bardzo elastyczna, służy radą, pomocą, dbają o klienta, więc ja osobiście jestem bardzo zadowolony z tej współpracy, no i oczywiście z samego faktu posiadania tej wanny.